ENEA przystąpiła do konkursu Platynowe Megawaty z takim pełnym przeświadczeniem, że to jest jeden z najważniejszych konkursów w ogóle w Polsce organizowany dla mediów. Myślę, że chyba dzisiaj po tych laureatach najważniejszy w branży energetycznej. My jesteśmy takim stałym uczestnikiem i aktywnym uczestnikiem transformacji energetycznej. Wszystko, co robimy, robimy dla polepszenia klimatu, dla poprawy klimatu i w związku z tym te wszystkie publikacje, z którymi mamy po części też udział, zmieniając firmę, zmieniając ENEA, są dla nas niezwykle ważne, więc wręczanie tych nagród jest czymś naturalnym, co uważamy za nasz obowiązek dzisiaj, żeby nagradzać te najlepsze teksty, najlepsze publikacje, książki.